No to my już dzisiaj przy grillu. Siedzimy nad morzem, chociaż go teraz nie widać, ale słychać jest zaraz.
Musimy oświetlić ten lampą blaskową.
Nie, nie trzeba. Warzywka mamy, pomidorki, paprykę. Mamy super winko, różowe, wytrawne. Australijskie. Oczywiście.
To całe
Z wschodniej Australii za całe 10 dolarów, czyli 5 funtów, czyli 25 zł. Ale naprawdę bardzo dobre. Mamy tutaj
falafle.
falafle, ale z cukinii i z soczewicy. Mamy tutaj ketchup. Nie wiem, czy dobry, ale na pewno gęsty, taki jak lubię. Mamy tutaj musztardę. Mam nadzieję, że dobra. Piszę, że angielska. To może być ciężko. Mamy tutaj kiełbaski wegańskie. Mamy sok pomarańczowy. Kupiliśmy w Lidlu 2 litry, naprawdę dobre. Smakuje jak pomarańczowy, a nie jak pomarańczowy, pomarańczowy u nas. Mamy tutaj bułki ciabatę. Cukinię, oczywiście australijską. Tutaj już jest moje parówki, ale wieprzowe. Wołowe, sorry, wołowe. Tu są burgery wołowe z Angusa. Co tam jeszcze mamy? Mamy tutaj taką pastę pomidorową, ale nie będziemy jej używać. Mieliśmy to zgrillować wszystko, ale grill jest w słabym stanie, więc zostaniemy tylko przy mięsie. Zrobimy to następnym razem. Czekamy, aż nam się grill dobrze wypali. I zaraz będziemy wrzucać na ruszt. Trochę jest brudny, więc... Ale może przeżyjemy. No to zaraz nakładamy.